Witam Państwa serdecznie.
Dzień dobry wieczór.
Dzisiaj troszeczkę nietypowy odcinek, ponieważ chciałbym Państwa wszystkich sadowników, zwłaszcza tych, którzy produkują jabłonie, namówić do pewnego takiego masowego eksperymentu, który, który ma na celu poprawić jakość jabłek. Kolega ma mi pomóc w tym dzisiaj.
Podobno mam pomóc. Chodzi, proszę Państwa, o stosowanie hormonów, a zwłaszcza jednego z rodzajów hormonów, auksyn, w celu podtrzymania i zintensyfikowania produkcji przez kwiat centralny oraz zawiązywania i utrzymywania następnie owoców no, z kwiatów centralnych, tak dokładnie.
W celu z kwiatu centralnego. E, żarówka mi się zaświeciła, kiedy nagrywaliśmy odcinek o przerzedzaniu. Mówiliśmy wtedy o fiksorze, znaczy w sumie o kwasie alfa-naftylooctowym i ustaliliśmy, że ten sam produkt podawany wiosną niby przerzedza, jesienią podany zapobiega osypywaniu się owoców. W związku z tym w dyskusji naszej potem wyszło, że on nie działa inaczej, działa tak samo. I jesienią, i wiosną on nie przerzedza, on podtrzymuje najsilniejszy.
Takie jest, wydaje się, działanie auksyn, ponieważ to one będą determinowały ten intensywny wzrost, czy to wegetatywny, czy też generatywny w kontekście rozwoju owoców. Niestety auksyny mogą mieć także efekt przeciwstawny, jeżeli przedobrzymy z ilością, ale o tym pewnie powiemy nieco później.
Przedobrzymy z ilością. Może, może akurat nie. Jeszcze tak tytułem drugiego wstępu yy, byśmy zaczęli jeszcze o tym, co się w szkółkach dzieje. W szkółce w następnym roku po okulizacji mamy sytuację, kiedy z tego jednego oczka wyrasta nam bardzo silny przewodnik i on nie chce się rozgałęziać. Żeby się rozgałęził, musimy przyhamować na chwileczkę wzrost wierzchołka, który produkuje bardzo duże ilości auksyn, a to one pilnują, żeby z pąków bocznych nie powstały, nie wyrosły pędy.
Pędu głównego.
Zahamować go i podać dużą dawkę cytokinin. W szkółkach to stosujemy benzyloadeninę i w te pąki, które zostały potraktowane tą benzyloadeniną, wybijają.
Tak, e, zaczynamy w zasadzie od inicjacji podziałów komórkowych w tych bocznych pędach, w tych oczkach bocznych i to one będą nam generowały nowe pędy. Natomiast zmniejszenie produkcji auksyn uwolni niejako jest spod, spod tej presji hamującej tego hormonu.
Później sytuacja wraca, że tak powiem, do normy, czyli przewodnik znowu zaczyna dominować i produkowane przez niego auksyny powodują, że te gałęzie po prostu ładnie się rozkładają, tworzą dobre.
One nadal będą rozwijały się nieco wolniej i będą faktycznie dawały taki e, pożądany przez nas efekt wzrostowy.
W przypadku kwiatostanów chcemy uzyskać w tym naszym doświadczeniu efekt zupełnie odwrotny niż w szkółce. Chcemy zminimalizować rozwój tych słabszych kwiatów bocznych, a dodatkowo wspomóc tego najsilniejszego, kwiat królewski, centralny.
Boczny. Centralny, królewski, tak. My wiemy z założenia, że ten kwiat produkuje z całą pewnością największą ilość auksyn i te auksyny są dystrybuowane w jakimś stopniu także do tych kwiatów bocznych.
On ma też najwięcej i najsilniejsze połączenia
Z związkami, tak, przewodzącymi.
przewodzącymi.
To tworzenie wiązek przewodzących jest jednym, jednym z najważniejszych efektów działania właśnie auksyn. Tam, gdzie jest dużo auksyn, tam dobrze wykształcone są wiązki przewodzące. Tam, gdzie są dobrze wykształcone wiązki przewodzące, tam mamy dostatecznie dobre, a w zasadzie najlepsze odżywienie czy zaopatrzenie w wodę i substancje e, <clears throat> pokarmowe, także w wapń oczywiście.
Pokarmowe, również wapń, który będzie tutaj decydujący, jeśli chodzi o jakość jabłek.
Owoców, tak, jak najbardziej.
Stwierdzono już to dosyć dawno, że owoce powstałe z kwiatu centralnego zawierają około dwadzieścia procent więcej wapnia w porównaniu z tymi owocami powstałymi z tych kwiatów bocznych.
Tamten nurt, który niesie ze sobą woda, tak, ten transport z wodą i asymilatów i e, substancji mineralnych jest najefektywniejszy, największy. W związku z tym te kwiaty, a w konsekwencji także te owoce są najlepiej odżywione. To dlatego są najwyższej jakości.
No i cóż, pomijając sytuację, kiedy niestety w wyniku przymrozków kwiat centralny będzie uszkodzony i wtedy no, z takiego doświadczenia nici, yy, i pomijając odmiany, które nie mają wykształconego wyraźnie kwiatu centralnego,
Tutaj regulacja jest nieco inna, musimy sobie z tego zdawać sprawę oczywiście.
takie odmiany jak na przykład Paularet, nie mając tego najsilniejszego kwiatu centralnego, mają prawie wszystkie kwiaty tej samej siły, dlatego one wszystkie naraz zakwitają i bardzo trudno je przerzedzić.
Tak, te Z całą pewnością tutaj ten bilans auksyn nie jest tak zróżnicowany jak w przypadku odmian, w których mamy wyraźnie ukształtowany kwiat centralny. Tam z całą pewnością auksyn będzie najwięcej, największa ilość będzie produkowana i to te, te auksyny produkowane przez kwiat centralny będą nieco tłumiły rozwój tych kwiatów bocznych, a także będą tłumiły oczywiście transport do tych kwiatów bocznych asymilatów.
Pozyskanie owoców z kwiatów centralnych daje nam wiele korzyści, nie tylko dlatego, że one będą największe i najlepsze jakościowo również wewnętrznie, ale otrzymanie owoców z tych kwiatów centralnych i wzmocnienie ich jeszcze dodatkowe da nam tą dodatkową korzyść, że dużo łatwiejsze będzie przerzedzanie zawiązków, chemiczne przerzedzanie.
Tak, przerzedzanie. Musimy także pamiętać o tym, że te owoce, które powstaną z takich kwiatów, będą najtrwalsze, najmniej będą podatne na wszelkiego rodzaju infekcje. To, co wspomniałeś, znaczna, znacznie większa ilość wapnia z całą pewnością w konsekwencji od, odbije się także na odporności tych owoców.
A więc same korzyści. Teraz, jak to rzeczywiście w praktyce osiągnąć? Mówiliśmy o trzech metodach przed programem. Podanie auksyn sztucznych,
Tak. To
ale to jest najmniej bezpieczne, ponieważ tutaj bardzo łatwo przedobrzyć, podać zbyt dużą dawkę i wtedy efekt może być odwrotny.
auksyny syntetyczne, już o tym wspominaliśmy, one działają zwykle wielokrotnie efektywniej niż auksyny naturalne. W związku z tym czasami nieznaczne przenawożenie czy prze, przedawkowanie w zasadzie tymi auksynami, tymi związkami chemicznymi, nawet chwilowe, będzie powodowało efekty, których nie jesteśmy ani w stanie przewidzieć wcześniej, a którym później nie będziemy mogli zapobiegać, niestety.
Przedawkowanie. Nawet chwilowe. Tak jest. Drugi sposób to podawanie preparatów algowych z Ecklonia maxima, które charakteryzują się tym, że mają bardzo wysoką zawartość auksyn przy stosunkowo bardzo niską zawartość cytokinin.
W stosunku cytokinin. Te preparaty, to też tłumaczyłeś między innymi w odpowiedziach pod jednym z ostatnich odcinków naszych programów. Tam było to dokładnie wykazane, jakie ilościowo są te relacje pomiędzy auksynami i cytokinami. I musimy pamiętać o tym, żeby osiągnąć ten zamierzony przez nas efekt, te ilości auksyn powinny być setki razy większe niż ilość cytokinin podawana w preparacie.
Właśnie, stosunek auksyn do cytokinin. Tutaj mamy taki slajd. My go Państwu pokażemy troszeczkę w innej formie jeszcze, ale co na nim jest? Mamy efekt działania różnych proporcji pomiędzy auksynami i cytokininami na rozwój tkanek na szalkach. I kiedy na przykład w ogóle nie ma żadnych cytokinin, tylko są auksyny, w ogóle nie ma podziałów komórkowych. W momencie, kiedy tych auksyn jest więcej niż cytokinin, Kilkaset razy, czyli dwieście, trzysta, czterysta, tak jak tutaj w przypadku tej dawki dwa miligramy na litr auksyn, a cytokininy, tutaj kinetyna jest podana zero przecinek zero dwa, czyli cztery, auksyn jest czterysta razy więcej niż cytokinin, mamy rozwój korzeni. Przy dawce, przy tym stosunku dziesięć razy mniejszym, czyli kiedy jest cytokinin, mamy niezróżnicowany rozwój kalusa, natomiast kiedy mamy y, raptem cztery razy więcej auksyn niż cytokinin, nie rozwijają się korzenie, tylko jest rozwój taki wegetatywny.
To mamy dziesięć razy więcej auksyn. Ledwie cztery razy. Tak, musimy...
To jest na szalkach. Jak to przełożyć teraz na to, co stosujemy w okresie przed kwitnieniem, bo taki widzę tutaj termin zastosowania między, powiedzmy, zielony pąk tuż przed różowym, w momencie kiedy w zielonym pąku poszczególne pąki w kwiatostanie już się rozdzielają i widać, że ten centralny jest najsilniejszy.
Wydaje się, że także w wierzchołkach wzrostu, w których dochodzi jednak do różnicowania, częściowo te komórki są już oczywiście zdeterminowane, zostały w ubiegłym roku, w ubiegłym sezonie, w poprzednim sezonie wegetacyjnym. Niemniej jednak w tym roku, jeżeli chcemy zintensyfikować, niejako ukierunkować dalszy ich rozwój, powinniśmy zastosować właśnie preparaty takie jak ten wspomniany przez Ciebie, w którym zawartość auksyn jest wielokrotnie większa niż zawartość cytokinin. To spowoduje, że właśnie w obrębie kwiatów centralnych będzie jeszcze większe stężenie auksyn, które następnie transportowane do niższych poziomów, do niższych kwiatów, będą silniej hamowały ich rozwój. Może nie hamowały, opóźniały ich rozwój. Ale przez to także będzie dochodziło do efektywniejszej produkcji wiązek przewodzących do kwiata centralnego, natomiast nie będzie ich, tych rozgałęzień z tych wiązek przewodzących, nie będzie tak dużo trafiało do kwiatów bocznych. Kwiaty będą osłabione, w związku z tym także łatwiej będzie je w konsekwencji przerzedzić w późniejszym etapie, bądź same zostaną odrzucone.
I o to nam chodzi. Znaczy, zastosowanie tego preparatu nie osłabi tych bocznych, tylko po prostu spowoduje, że one się nie będą tak silnie rozwijały jak ten centralny.
Tak jak to ładnie mówisz, tym efektem, pożytecznym efektem ubocznym będzie także mimo wszystko osłabienie tych bocznych kwiatów, bo one będą z całą pewnością, do nich dystrybucja substancji odżywczych będzie niższa, przez co mniejsza, przez co te kwiaty będą nieco słabsze. Nie mówimy tutaj o jakiejś znacznym osłabieniu czy całkowitym odrzuceniu tych kwiatów.
Mhm.
To się będzie działo dopiero na kolejnych, tak, kolejnych etapach.
W późniejszym czasie, w późniejszym czasie, jeśli się utrzyma ta dominacja.
Tak. Dlatego myślę, że w tym dzisiejszym odcinku, który dla Państwa nagraliśmy, ważne podkreślenie, do podkreślenia jest to, aby stosować auksyny właśnie teraz, na początku sezonu wegetacyjnego, kiedy jeszcze ten kwiat centralny nie jest aż tak mm, częścią dominującą tego naszego pąka, żeby podnieść niejako jego funkcję nadrzędną i aby mógł on efektywnie się rozwijać w późniejszych etapach.
Rozważaliśmy jeszcze trzecią metodę podawania nie preparatów algowych, tylko aminokwasów.
Będzie to jednak metoda mniej skuteczna, zważywszy na to, że e, nie... <laughs>
Nie wszystkie aminokwasy zamienią się w auksyny.
Oczywiście, to jedna sprawa. Druga sprawa, to będzie wymagało nieco więcej czasu. Jeżeli chcemy działać ad hoc, musimy podać, e, podać tą substancję, która jest substancją aktywną i która w tej chwili będzie działała w określonym kierunku.
Szybko.
W późniejszym etapie ten efekt działania aminokwasów czy syntezy, e, syntezy auksyn z tryptofanu może być już zupełnie inny. Ale myślę, że o tym będziemy jeszcze wspominać.
Kiedy indziej.
Dokładnie.
W każdym bądź razie polecamy te preparaty na bazie Ecklonia Maxima po to, żeby poprawić zawiązanie, wzmocnić kwiaty centralne w kwiatostanie i dzięki temu uzyskać większość owoców właśnie z kwiatów centralnych, co będzie służyło wszystkim, jeśli chodzi o jakość jabłek, również o wielkość plonów, tych dobrych plonów, również drzewom, a jednocześnie obniży nam później koszty związane na przykład z przerzedzaniem.
Pożądanej jakości. Także drzewom. Dokładnie.
No to dobrze.
Zachęcamy do doświadczeń.
Proszę Państwa, na sam koniec mam jeszcze taką prywatną prośbę. Tak jak w swoim komunikacie sadowniczym prosiłem, tak jeszcze raz chciałbym Państwa poprosić, jeśli możecie, przekażcie jeden procent swojego podatku na rzecz Karola Mokosy. Jest to brat mojego przyjaciela, który ponad pół roku, półtora roku temu miał poważny wypadek samochodowy. Potrzebuje bardzo takiej no, drogiej rehabilitacji, ale ta rehabilitacja przynosi efekty. Jeśli możecie, bardzo proszę, wspomóżcie tą sprawę.
Zachęcamy.
Dziękuję.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.